Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres. Kwestia rekonstrukcji historycznej wzbudziła we Was spore zainteresowanie, w związku z czym postanowiliśmy nakręcić kolejny odcinek, tym razem o tym, jak rekonstrukcja wygląda od kuchni, ale z perspektywy uczestnika. Zdradzimy Wam, że następny odcinek będzie o tym, jak rekonstrukcja wygląda od strony organizatora. Ale po kolei. Ogólnie nie będziemy omawiać kwestii samego zgłoszenia się, no bo wiadomo, no to jest uzależnione od organizatora, czasem jest to mail, czasem telefon, etc. Będziemy raczej mówić w tym segmencie o tym, jakie grupy mają podejście do kwestii zgłaszania się na imprezy. A podejścia najpopularniejsze są trzy. Pierwsze to jest taka metoda, że grupy same sobie szukają inscenizacji, no i, że tak powiem, w cudzysłowie anonsują się, oferując swoje usługi organizatorowi, no i to on podejmuje decyzję, czy zaprasza taką grupę, czy nie. Drugi typ to jest działanie, w którym grupa raczej czeka na zaproszenie, nie anonsuje się, nie szuka sobie inscenizacji, wychodzi z założenia, że reprezentuje sobą tak wiele, czy już tak dużo ma na głowie, że nie ma sensu samodzielnie szukać sobie inscenizacji. Kto ma trafić na nią, na taką grupę? Ten trafi. No i trzeci typ to typ hybrydowy, czyli grupa trochę szuka, a trochę liczy na kontakt. Która z tych metod jest najlepsza? Trudno powiedzieć. Jedyne, co możemy w tym segmencie dodać, to to, że nasza grupa funkcjonuje według tego modelu, że to raczej siedzimy i czekamy. My sobie imprez nie wyszukujemy. A jakie inne grupy mają podejście, to już ich kwestia wewnętrzna. Tak, jest to generalnie zagadnienie bardzo szerokie, dlatego że właściwie katalog jest otwarty, istnieje dosłownie nieskończona ilość możliwych warunków. Ale takie najczęstsze warunki to przede wszystkim oczekiwana ilość rekonstruktorów, oczekiwana broń zespołowa, pojazdy czy coś w ten deseń. Nierzadko zdarza się, że organizator oczekuje odegrania konkretnej sceny przez jakiegoś rekonstruktora lub grupę rekonstruktorów, ewentualnie wypowiedzenie jakichś słów do mikrofonu ukrytego w mundurze.
Tak, oczywiście grupy również stawiają swoje warunki. Tych warunków również może być nieskończenie wiele. Najczęściej jednak są to warunki finansowe, przede wszystkim związane z kosztem dojazdu, przy czym tutaj czasami grupy w ogóle odmawiają udziału w inscenizacji, jeżeli ta jest zbyt daleko od ich siedziby, no bo to jest też czas na dojazd. No i za sam udział rekonstruktorów broni zespołowej lub pojazdów. Czasy, kiedy grupy jeździły za właściwie darmo, na szczęście już powoli mijają. Coraz częściej, chwała im za to, organizatorzy orientują się, że wypada jednak tego rekonstruktora wynagrodzić, a co chyba najważniejsze, same grupy coraz częściej zaczynają szanować swój czas i pieniądze. W związku z tym stawiają konkretne warunki finansowe związane z udziałem ich samych. Wierzcie mi Państwo bowiem, że nieraz sami jesteśmy na inscenizacjach, gdzie jest bardzo wiele pojazdów, których tak na oko budżet na nie same wyniósł około 30 tysięcy złotych, a piechota ma zaoferowane 40-50 złotych. Wierzcie mi, to się nie opłaca. Sprzęt czasami trzeba wymienić, bo się zepsuje. Sprzęt czasami trzeba naprawić, bo się uszkodzi. Sprzęt praktycznie zawsze po użyciu należy zakonserwować. To wszystko kosztuje. Rekonstruktorzy zaczynają być tego świadomi. Więc jeśli chodzi o warunki, to właśnie to jest najczęstszy ze stawianych warunków i negocjowanych. Oczywiście poza tym jest wiele innych, no, chociażby kwestie związane z samym brzmieniem scenariusza. Czasami rekonstruktorzy sugerują pewne zmiany, ponieważ albo wydaje im się, że zapis w scenariuszu jest ahistoryczny, albo też po prostu niebezpieczny. Niemniej, jak wspomnieliśmy, warunków jest dosłownie nieskończenie wiele, więc lećmy dalej. Oczywiście ustala się bardzo wiele kwestii, ale nie będziemy wszystkich wymieniać, bo to trochę nie ma sensu. Będziemy mówić trochę między wierszami o nich dziś i wspomnimy o kilku, kiedy będziemy omawiać o tym, jak rekonstrukcja historyczna wygląda z perspektywy organizatora. Właściwie teraz warto wspomnieć o dwóch kwestiach. Po pierwsze, rekonstruktorzy oczekują, że już będzie jasne miejsce, data i godzina rozpoczęcia samej inscenizacji oraz to, kiedy mamy na miejsce przybyć. No bo musimy być trochę, właściwie może nie trochę, sporo wcześniej. Co do zasady są to 3 godziny. Większość grup zgadza się na taki czas. Czasem organizatorzy żądają przybycia wcześniej, ale raczej większość grup odmawia, bo to naprawdę jest pozbawione sensu. To jest strata naszego czasu.
Druga kwestia to kwestie związane ze scenariuszem. Na tym etapie oczekuje się już co najmniej wstępnego rysu scenariusza, a jeżeli jest to możliwe, to całości. Na tym etapie przedstawiciel grupy, dowódca, szef, prezes, wiceprezes, generał, Führer, zwał jak zwał, nieważne, konfrontuje poczynione ustalenia z organizatorem z rzeczywistością. Wszyscy członkowie w grupie informowani są o godzinie, czasie, miejscu danego wydarzenia, o wstępnym zarysie, czego dotyczy taka inscenizacja, no i o warunkach finansowych. Członkowie składają potem deklarację uczestnictwa lub odmawiają udziału w danym wydarzeniu. Kiedy tenże przedstawiciel grupy ma już zebrane dane, czyli ma już te deklaracje również uczestników, wie, ilu członków grupy będzie brało udział. Zgłasza to organizatorowi, po czym przechodzi się do następnego etapu. Ten etap jest zwykle bardzo krótki, ale nierzadko bardzo burzliwy. To teraz bowiem negocjuje się ostatecznie warunki przede wszystkim finansowe, ale też związane z czasem dojazdu, scenariuszem itd., itd. Również na tym etapie ustala się kwestie związane z rozliczeniem. Czy to będzie rozliczenie gotówką, przelewem na podstawie umowy o dzieło, zlecenia, etc. Na tym etapie zwykle scenariusz jest już ostatecznie uformowany, więc członkowie mają przydzielane swoje role, ewentualnie są wyznaczane osoby do realizacji konkretnych zadań. No i czas na kolejny krok. Celem minimalizacji kosztów należy w sposób najbardziej racjonalny i ekonomiczny stworzyć rozkład jazdy. Na czym on polega? Chodzi o to, żeby możliwie jak największa ilość rekonstruktorów została przetransportowana na miejsce wydarzenia możliwie jak najmniejszą ilością pojazdów, przy jednoczesnym pokonaniu jak najmniejszej ilości kilometrów, przy jak najkrótszym czasie. Koszmar logistyka. Generalnie zacząć należy od tego, że stres zawsze jakiś jest. Mimo że dzięki naszemu ogromnemu doświadczeniu mamy taką punktualność jak polskie koleje państwowe, oczywiście przedwojenne, to zawsze istnieje jakieś tam ryzyko, że coś się po drodze stanie, jakiś wypadek czy nieprzewidziane zdarzenie, w wyniku którego się spóźnimy. Równie dobrze któryś z członków może się rozchorować dzień przed wyjazdem, czy nawet w dniu wyjazdu.
Również może się zdarzyć, że po dojechaniu na miejsce pogoda się popsuje i lunie ściana deszczu. Generalnie w dniu rekonstrukcji wszystko się może zdarzyć. Kiedy jednak dojedziemy na miejsce, wszystko jest w porządku, to dopiero teraz czas na prawdziwą tyrkę. Bezpośrednio po dojechaniu na miejsce rekonstrukcji zgłaszamy ten fakt organizatorowi i to jest zwykle chwila, w której dokonujemy również regulacji tych kwestii administracyjno-prawnych, przede wszystkim poprzez podpisanie umowy, o ile taka była wcześniej zaproponowana, bo rodzaje rozliczeń są różne. Jest to jednak również chwila, w której wszystkie grupy zjeżdżają się na miejsce, więc od razu w oczy wpadają nam znajome twarze. To też poświęcamy tę krótką chwilę wolnego czasu na porozmawianie z kolegami z Reko. Kolejność jest bardzo różna ogólnie, szanowni państwo, i odprawa wcale nie musi mieć miejsca na tym etapie. Niemniej jednak składa się ona z trzech głównych jakby części. Pierwsza to jest odprawa ogólna, tam udział biorą absolutnie wszyscy. Prowadzi ją zwykle organizator, który bardzo ogólnikowo mówi o tym, jak będzie inscenizacja wyglądać, co, jak, gdzie, kiedy, po co i dlaczego, z kim, etc. Potem jest odprawa pirotechniczna. Ją prowadzi pirotechnik. Przede wszystkim przedstawia nam zasady BHP oraz pokazuje strefy pirotechniczne, ewentualnie poucza osoby, które będą po raz pierwszy brały udział w takiej inscenizacji o szczególnych zasadach bezpieczeństwa. Trzecia część to odprawa szczególna. To jest odprawa zarezerwowana już wyłącznie dla tych, którzy mają jakąś konkretną rolę do odegrania. Na przykład osoba, która będzie dowodzić jakimś wydzielonym oddziałem, czy też rekonstruktor, który będzie na przykład wysadzał w powietrze jakiś obiekt na polu rekonstrukcji. Założenie munduru i całego wyposażenia to bardzo ważny krok na tym etapie, ponieważ później zwykle nie ma na to miejsca. Następnie wyznaczone osoby zgłaszają się po pobór broni, amunicji, jakiegoś radia, jeżeli jest łączność, ewentualnie granatów hukowych czy świec dymnych. Kiedy wszyscy już wszystko mają, wszyscy są przebrani, przechodzimy na pozycje wyjściowe. Na tym etapie osoby odpowiedzialne za koordynację zbierają swoich ludzi, przedstawiają im kwestie bezpieczeństwa po raz kolejny oraz omawiają raz jeszcze scenariusz, zwracając uwagę na najważniejsze i najtrudniejsze jego elementy.
Jeżeli wymaga tego sytuacja, całość dzielona jest na mniejsze pododdziały i wyznacza się dowódców. No i właśnie tutaj grunt to zaufanie. Tego kredytu musimy udzielić. Zaufanie w umiejętności własne i kolegów to naprawdę podstawa. Oczywiście rekonstrukcja historyczna to nie jest prawdziwa wojna. Ale mamy do czynienia z bronią palną. Tak, strzelamy amunicją hukową, ale mimo wszystko. Jest pirotechnika, są pojazdy. Tu naprawdę można stracić zdrowie, a nawet życie. To dlatego na dowódców wyznacza się osoby najbardziej doświadczone, darzone największym szacunkiem i takie, które naprawdę potrafią wziąć sprawy w swoje ręce, jeżeli tego będzie wymagała sytuacja. Kiedy to wszystko jest zrobione, czas na kolejny krok. Inscenizacja się rozpoczyna i choć chciałoby się powiedzieć, że tutaj nie ma żadnej filozofii, to filozofia jest. I to wielka. Nasza grupa wzięła udział już w blisko 50 rekonstrukcjach i jeszcze nigdy się nie zdarzyło, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, zgodnie ze scenariuszem. No po prostu nigdy. To właśnie dlatego wyznacza się na dowódców tych najbardziej doświadczonych ludzi, którzy potrafią błyskawicznie i bezbłędnie reagować na wszelkie niespodzianki na polu rekonstrukcyjnym, po to, żeby po pierwsze scenariusza nie położyć, a po drugie, najważniejsze, żeby widzowie nie zorientowali się, że absolutnie nic nie idzie zgodnie z planem i żeby byli święcie przekonani, że tak miało być. Czasem organizator wyposaża nas w radio. Psuje to troszeczkę efekt wizualny, ale naprawdę nieziemsko pozytywnie wpływa na komfort pracy. Gdy słyszymy w głośnikach legendarne „Zmarli mogą powstać”, jest to dla nas sygnał, że rekonstrukcja dobiegła końca. Ale tylko w części scenariuszowej. Nadchodzi czas, kiedy zbieramy się w jednym miejscu. Sprawdzamy, czy nikomu nic się nie stało, czy wszystko jest w porządku z wyposażeniem, ogarniamy się troszeczkę, formujemy kolumnę, przechodzimy frontem przed widownią, zatrzymujemy się, obracamy w jej stronę, ewentualnie czekamy na jakieś podziękowania ze strony organizatora czy przemowy. Jest to też forma kupienia czasu dla pirotechnika, który sprawdza, czy wszystko jest już bezpieczne i ludzie mogą spokojnie wejść tam, gdzie my stoimy. Kiedy pirotechnik ogłosi dobrą nowinę, ludzie się zlewają na pole.
Wiele osób chce z nami porozmawiać, zrobić sobie zdjęcie, prasa chce zebrać jakieś wywiady, a rekonstruktorzy robią absolutnie wszystko, żeby ten czas zminimalizować najlepiej do zera. I to nie wynika z tego, że my nie chcemy z wami rozmawiać, że gardzimy prasą czy coś takiego. Nie, my po prostu nie mamy czasu. Mamy ograniczoną chwilę na to, żeby oddać broń, niewykorzystaną amunicję, niezużyte materiały pirotechniczne, radia itd., itd. Każda minuta jest na wagę złota. To dlatego możecie zauważyć, że dosyć szybko zjeżdżamy z pola, znikamy gdzieś tam w oddali. No właśnie po to oddajemy to wszystko, a potem się przebieramy, no bo nie ma sensu wracać na miejsce, z którego przyszliśmy. Kiedy jednak się przebierzemy, mamy czas dla prasy, mamy czas dla kolegów z innych grup i dla osób z widowni, pośród których czasami znajdują się ci, którzy oglądają serię Soldaten des Heeres. Aż ciężko uwierzyć, że ktoś to ogląda. Droga powrotna to nie jest jeszcze czas na odpoczynek. Wykorzystujemy ją do tego, aby omówić kwestie związane z inscenizacją, a mianowicie zwracamy uwagę na plusy, minusy, na to, co zrobiliśmy dobrze, a przede wszystkim na to, co zrobiliśmy źle. To wspaniała lekcja pokory, która przypomina nam, że choć rekonstrukcja historyczna nie jest prawdziwą wojną, tylko zabawą, to że jeżeli nie będziemy się bawić odpowiedzialnie, to możemy narazić zdrowie czy życie swoje lub kolegów. Bo tak, na rekonstrukcjach historycznych zdarzają się wypadki. Tak, śmiertelne również. Po rekonstrukcji zwykle na następny dzień nadchodzi akcja czyszczenia całego sprzętu, bo konserwacja jest naprawdę szalenie istotna. Zadbany sprzęt posłuży dłużej. Osoba odpowiedzialna w grupie za finanse przygotowuje rozliczenie finansowe związane z tym wyjazdem konkretnym, po to, żeby każdy dostał odpowiedni zwrot za paliwo, no i żołd, który sobie wypracował. I tak to właściwie, szanowni państwo, w skrócie wygląda. W tym segmencie odpowiemy na pytania, które zadawaliście pod ostatnim odcinkiem. Mam nadzieję, że wyłapaliśmy wszystkie. Jeżeli nie, to ponówcie je proszę pod tym filmem. Jeżeli zrodzą się jakieś inne pytania, to również pytajcie Państwo śmiało w komentarzach. Lećmy jednak z tym, co udało nam się wyłapać.
Ogólnie oczywiście tak, wszystko zależy od organizatora czy też szefów grupy. W inscenizacjach często biorą udział dzieciaki, czasem mające nawet po kilka lat, no ale no póki nasz rekonstruktor nie będzie pełnoletni, to ani broni, ani pirotechniki do ręki nie dostanie. Jeżeli chodzi o prawo w grupie, no to jest naprawdę bardzo różnie. U nas na przykład na początku cenzus wieku wynosił 13 lat, potem bardzo szybko podnieśliśmy go do 15 lat, teraz jest to 18 lat, a od pewnego czasu myślimy, czy nie podnieść do 21 roku życia. Chodzi o to, że rekonstrukcja historyczna jest bardzo droga, o czym już się Państwo przekonali w poprzednim odcinku. No a im rekrut starszy, tym większa szansa, że będzie go stać na to, żeby się z nami bawić. Cóż, wstąp do Wehrmachtu, zanim Wehrmacht wstąpi do Ciebie. Ja nie wiem, szanowni Państwo. Ja nie wiem, koledzy w grupie nie wiedzą. Tak naprawdę myślę, że nikt w Polsce nie wie, dlaczego środowisko rekonstruktorskie w kraju nad Wisłą jest tak skrajnie skłócone. Czasami zdarza się, nie, fakt. Czasami się zdarza, że ktoś nowy wejdzie w to środowisko, jest zielony jak szczypiorek, on nie wie nic, a zachowuje się, jakby wiedział wszystko, pozjadał absolutnie wszystkie rozumy świata, ignoruje porady, ignoruje dobre słowo, no i tworzy się kwas. I nawet jeżeli taka osoba po latach pójdzie po rozum do głowy i stwierdzi, zachowywałem się źle, no to niesmak pozostaje. Ale to są generalnie jakieś tam stosunkowo rzadkie przypadki. Co z pozostałą częścią? Ja naprawdę nie wiem. Wydaje mi się, że być może chodzi o jakąś zazdrość, może jakąś zawiść, jakieś chore ambicje, aspiracje. Pojęcia nie mam. No albo chodzi o to, że po prostu niektórzy są z natury zwykłymi skurwysynami i jeżeli taki komuś nie ubliży, kogoś nie zdyskredytuje, czy nie obsmaruje go na internecie, to jest po prostu chory i mu się dziennie uda. I tacy ludzie są na świecie. Natomiast jeżeli chodzi o dalszą część komentarza, no tak, no rekonstrukcje historyczne to też jest forma spotkania towarzyskiego. Tylko ja sobie teraz pozwolę zadać pytanie. I co z tego?
Znaczy, co to generalnie zmienia, że to jest spotkanie towarzyskie? Konkretnie, co to zmienia? Nie wiem, jeżeli lekarz, który jest wybitnym specjalistą, nie wiem, z dziedziny kardiologii, ma spotkanie towarzyskie z kolegami, to on już nie musi być profesjonalistą? On już nie musi świecić swoją wiedzą i przykładem? Rekonstruktorzy, którzy stawiają się na inscenizacji, mają na swoich barkach ogromną odpowiedzialność za poprawność historyczną. Dlatego, że przyjdzie sobie jakiś młody kajtek, 7-8-letni, który zobaczy takiego rekonstruktora i powie: wow, to tak musiało wyglądać. Czyli to my dajemy przykład tego, jak ci ludzie sprzed lat wyglądali. I powiecie Państwo, nie, to tak nie działa. <laughs> Oczywiście, że tak działa. Zapytajcie kogokolwiek, kto wychował się na Czterech Pancernych, na Stawce większej niż życie, na polskich drogach, na Hubalu. Spytajcie, jak wyglądał niemiecki żołnierz. Tylko tu jest mały haczyk. Pytajcie tych, którzy potem tego tematu samodzielnie nie badali. I nagle się dowiecie takich cudów, że wam włosy dęba staną. Więc naprawdę pod tym kątem uważam, że rekonstruktorzy historyczni mają naprawdę odpowiedzialne zadanie przekazywania tego, co robią, w sposób jak najbardziej prawidłowy, poprawny. Natomiast jeżeli chodzi o dalszą część, no co to znaczy ta skrajna powaga? No, w sumie powiem inaczej. My na przykład nie uważamy, że żeby być rekonstruktorem, to trzeba wyglądać jak Aryjczyk, nosić tylko te repliki, które wykonały osoby, które robiły oryginały, albo nosić w ogóle najlepiej same oryginały, a jeszcze najlepiej to w ogóle odbyć służbę w Bundeswehrze tak z 18 miesięcy. No nie, my tak nie uważamy, ale uważamy, że mimo wszystko pewne standardy muszą być zachowane. To też pozwolę sobie wrócić do przykładu z kardiologiem. Nieważne, czy taki profesor ma teraz wykład ze studentami, czy też ma spotkanie przy wódeczce. W obu przypadkach powinien świecić swoją wiedzą i przekazywać to, co prawdziwe. Tak naprawdę, szanowni państwo, to my powinniśmy odróżnić sobie rekonstrukcję, która jest dokładnym odtworzeniem czegoś, czy jakiegoś tam faktu, czy jakiegoś przedmiotu i tak dalej, od inscenizacji, która jest luźną interpretacją faktów.
Niemniej mniejsza z terminologią. Rekonstrukcja czy inscenizacja, zwał jak zwał, są z nami właściwie od zarania dziejów. To jest forma teatru, to jest forma sztuki i tak naprawdę w pewnym sensie to jest wszędzie dookoła nas. Przecież popatrzmy nawet na dzieci, które się bawią, wcielają się w jakieś role, przyjmują jakieś tam, wcielają się w jakieś postacie, odtwarzając sobie sceny z filmów, z bajek i tak dalej. Nie będziemy mówić o tym, skąd się to wzięło w tradycji ludzkości, bo w filmie Rekonstrukcja co i jak świetnie opisał to na swoim kanale Irytujący Historyk. Do tego filmu odsyłamy. No i to tyle, szanowni państwo. Bardzo serdecznie dziękujemy za waszą uwagę. Rzućcie okiem na naszego fejsa i czekajcie na kolejny odcinek serii Soldaten des Heeres.